Cześć, tu Patrycja. Witam Cię serdecznie na kolejnym treningu. Dziś przygotowałam trening wzmacniający dolne partie ciała, głównie pośladki i nogi. Na tym się skupimy. Do treningu będziesz potrzebować hantli. Ja już przygotowałam, moje ważą pięć i siedem i pół kilograma, dlatego że wiem, że w trakcie treningu po pierwszej rundzie już będę mogła sprogresować ciężarem. Jeżeli masz taką możliwość, to też przygotuj sobie lżejsze i cięższe, nieznacznie, ale żeby też móc sprogresować. Oczywiście, jeżeli nie dasz rady, to zostajesz na niższym ciężarze. Mamy cztery ćwiczenia, powtarzamy je w trzech rundach, czterdzieści pięć sekund pracy, dwadzieścia przerwy. Oprócz tego przyda Ci się krzesło bądź taboret. Ja już też taki przygotowałam. Jedno z ćwiczeń, które będziemy wykonywać, to jest przysiad bułgarski i właśnie do tego będziemy potrzebować podwyższenia. Zacznijmy od krótkiej rozgrzewki. Wiem, że dzisiaj pracujemy nad dolnymi partiami, ale nie zaszkodzi, żebyśmy też rozgrzały górne partie. Zacznij sobie od takich pajacyków, ale bez podskoków. Odstawiaj raz jedną nogę do boku, raz drugą, a ręce przenoś nad głowę. U mnie jest poranek, moje ciało jest jeszcze nierozruszane, dlatego warto zadbać też o górne partie, o kręgosłup, ramiona. Pięknie, jeszcze chwilę. Super. I ostatni. Teraz stań w rozkroku. Wyciągnij jedną rękę do boku i przeciwną nogę odstawiaj również do boku. Fajnie rotujemy kręgosłup, rozciągamy nasze ramiona, łopatki. Pięknie. I angażujemy nogi i pośladki. Jak odstawiasz nogę do boku, napnij pośladek. Super. I ostatni. Pięknie. Zrób kilka zakroków. Do tyłu noga raz jedna, raz druga. Zejdź kolanem do ziemi i wróć do wyprostu. Pięknie. Tutaj już nam się fajnie angażują czworogłowe i pośladek, który dzisiaj też popracuje. I to mocno. Świetnie. I ostatni. Bosko. Zejdźmy w przysiad. Stań troszeczkę szerzej, jak na szerokość bioder. Zejdź głęboko w przysiad i wróć do wyprostu. Super. Jeszcze, jeszcze kilka przysiadów zrobimy. Pięknie.
Jeszcze trzy, dwa. Po ostatnim zostań w dole, to co już robiłyśmy. Łokciami rozpychaj kolana do zewnątrz, otwórz bardziej biodra, rozciągnij wewnętrzną partię ud. Chwilę zostań w tej pozycji. Oddychaj głęboko, spokojnie, plecy wyprostowane. Złap za palce u stopy, unosimy biodra do góry. Prostujemy nogi i jeszcze zroluj kręgosłup, tak koci grzbiet i wróć do przysiadu. Popatrz w sufit. I to samo. Prostujemy nogi, biodra do góry. Roluj mocno kręgosłup, zostań w tej pozycji. I wróć w przysiad i popatrz w sufit. Pięknie. I jeszcze dwa. Super. Patrzymy do góry i ostatni. Prostujemy nogi. Rolujemy kręgosłup. Super. Kręg po kręgu. I góra. Pięknie. Robimy krok odstawny, kozak skład. Raz jedna noga, wypad do boku. Wracamy do pozycji i druga noga. Pięknie rozciąga nam się wewnętrzna partia ud. Pracują czworogłowe, pośladki. Super, jeszcze po jednym. Raz jedna strona i raz druga. Pięknie. Ciało mamy przygotowane, trochę rozgrzane. Lecimy z treningiem głównym. Włączam czas. Pierwsze ćwiczenie to jest sumo squat. Stajemy szeroko, szerzej jak do przysiadu. Hantle trzymamy w rękach przed sobą, wyprostowane ręce. Schodzimy do przysiadu, kolana do zewnątrz i wracamy. Pięknie. Hantle cały czas trzymamy przed sobą. Świetnie. Tutaj mocno wewnętrzna partia ud pracuje i pośladki. Pokażę bokiem i wyprost. Schodzisz w dół mocno, biodra do tyłu, plecy proste, łopatki ściągnięte. Pięknie. Schodzisz w dół, nie spiesz się i góra. I głęboko. Super. I ostatni. Świetnie. Drugie ćwiczenie to jest przysiad bułgarski. Usiądź na swoim krześle, stołku na brzegu. Wyciągnij obie nogi do przodu na szerokość bioder. Weź hantla w jedną rękę, jedną nogę uginasz. Ta, co zostaje z przodu, Na niej będziemy pracować. Drugą kładziesz na krześle, schodzisz nisko, wychyl się do przodu. Tutaj chcemy mocno zaangażować pośladek, wychylając tułów do przodu. Bardziej angażujemy pośladek niż czworogłowe. Jeżeli zejdziesz prosto w dół, to zaangażujesz bardziej czworogłowe. A dzisiaj zależy nam na pośladku. Super. Mocno schodzisz w dół. Pięknie. I góra. I wracamy. Jeszcze. Super. I ostatni. Pięknie. Wracamy do pozycji. Przygotuj się. Druga noga popracuje. Stań troszeczkę szerzej. Pamiętaj, żeby mieć równowagę podczas wykonywania ćwiczeń. Nie trzymaj nóg w linii prostej. Miej między stopami, że tak powiem, odstęp. Wtedy będziesz trzymała stabilniejszą pozycję. I schodzimy w dół, pochylając tułów do przodu, bardziej angażując pośladek. Super. I dół. Pięknie. Jeszcze. Plecy proste, hantle cały czas trzymasz na prostej ręce. W drugiej rundzie, jeżeli będzie ci za lekko, jeżeli teraz jest za lekko, to możesz mieć dwa hantle przed sobą. I ja już wiem, że będę mogła tak zrobić. Pięknie. Kolejne ćwiczenie to żabi mostek. Kładziemy się na matę. Przygotuj hantla jednego. Stopy złącz ze sobą. Kolana do zewnątrz. Hantla ułóż na biodrach. I z tej pozycji unosimy mocno pośladki do góry, spinamy i wracamy. Nie odkładamy, nie rozluźniamy. Delikatnie zaznaczamy pośladkami matę i góra. Chwilę zapauzuj u góry, zepnij poślad i góra. Pięknie. Jeszcze. Dynamicznie do góry, zapauzuj. Świetnie. I powoli opuszczaj w dół i góra. Wypychamy. Rewelacja i góra. Trzymaj cały czas pozycję. Kolana do zewnątrz rozpychaj. Super. Ja tutaj oprócz, że pośladek też czuję wewnętrzną partię ud. Super.
Ostatnie ćwiczenie to jest kick, ale w klęku podpartym. Przejdź do klęku podpartego, oprzyj się, plecy proste, nie wyginaj lędźwi. Jednego hantla ułóż w zgięciu, w kolanie, unieś nogę, zblokuj tego hantla i lecimy, noga góra. Tutaj mocno, to jest poślad w ogniu. Tutaj głównie pracuje największy mięsień pośladkowy, tak zwany duży, wielki i góra. Pięknie. Jeszcze. Trzymaj plecy proste, pozycja stabilna. Nie wyginaj lędźwi, nie puszczaj łopatek. I góra. Super. Jeszcze. Super. Dajesz, dajesz. Nie odkładasz kolana do ziemi. Ono jest cały czas delikatnie uniesione nad matą. Rewelacja. I ostatnie to samo kick, ale na drugą nogę. Przełóż hantle, zgięcie drugiej nogi. Zablokuj go, unieś trochę stopy do góry, żeby trzymał się stabilnie. Przyjmij pozycję i lecimy. Góra. Pięknie. Poślad pracuje, czuję też dwugłowę oprócz tego. Super. I pamiętaj, żeby nie odkładać kolana do ziemi. Ono jest cały czas delikatnie uniesione nad ziemią. Możesz delikatnie też zahaczyć matę, ale generalnie nie odkładaj, nie rozluźniaj. On jest cały czas napięty. Świetnie. I ja już wiem, że też w kolejnej rundzie przy tym ćwiczeniu mogę wziąć cięższego hantla. Pięknie. Rewelacja. Mamy pierwszą rundę za sobą. Przygotowujemy się do drugiej. Ja przechodzę w cięższy ciężar o dwa i pół kilo. Ty jeśli chcesz i masz możliwość i siłę, to oczywiście też to zrób. Jeżeli nie, to zostaw taki ciężar, jaki masz. I lecimy. Schodzimy w dół, kolana do zewnątrz i wracamy. Hantle są cały czas przed tobą. Tułów delikatnie, widzisz, mam pochylony do przodu. Nie robię całkowitego wyprostu, przeprostu. Prostuję tylko nogi, ale też nie prostuję kolan do końca. One są delikatnie ugięte, zobacz. Pośladki spięte. I wracam. Płynny ruch.
I lecimy. Mocno w dół. Tutaj mocno wewnętrzne pracują. Dodatkowo poślad. I ostatni. Świetnie. Przysiad bułgarski. Ja sprogresowałam, ale będę pracowała na jednym hantlu, nie na dwóch. Proszę, jeżeli Tobie w pierwszej rundzie ten jeden nie wystarczał, to możesz wziąć dwa. I lecimy. Schodzimy w dół, plecy są cały czas proste. Wychylamy tułów do przodu. Pięknie. Angażujemy poślad. Równe tempo, staraj się. Nie spiesz się. Zaangażuj mięśnie głębsze. Poczuj ten pośladek i nogę. Ostatni. Rewelacja. Przekładamy hantle na drugą stronę. Przygotuj się do pozycji i lecimy. Znajdź taką pozycję, żeby była stabilna, żeby Cię nie bujało na boki. I lecimy dół. Mocno. Super. Jeszcze. Pięknie. Ja już czuję i pośladek, i nogę. Rewelacja. Jeszcze chwilę. Pracuj w równym tempie, schodzisz w dół w tempie umiarkowanym. I tak samo staraj się wrócić do góry. Ostatni. Super. Dawaj, przechodzimy do kolejnego ćwiczenia, czyli żabi mostek. Połóż się na matę. Złącz ze sobą stopy, kolana do zewnątrz. Ciężar połóż na swoich biodrach. I lecimy góra. Z pauzą u góry wracamy do dołu. Pomału, dynamicznie do góry wypychamy, pauzujemy i wracamy.
Nie odkładamy pośladków na ziemię. Nie rozluźniamy pozycji. Delikatnie zaznaczamy matę i góra. Muśnij pośladkami tą matę tylko. Nie rozpłaszczaj się tam. I góra. Jeszcze. Dynamicznie góra, pauza i pomału w dół. Rewelka. Ostatni. Świetnie. I kolejne ćwiczenie, czyli kick w klęku podpartym. Przygotuj się do pozycji. Połóż hantla z tyłu w zgięciu. Zblokuj go już nogą. Ugnij ją bardziej. Plecy proste, pamiętaj, nie robimy żadnych wygięć lędźwi. Łopatki są ściągnięte. I góra. Mocno napinaj poślad. Jeszcze. Wolniej w dół, dynamiczniej w górę. I jeszcze. Super. Dawaj, dawaj. Ja już też czuję swój pośladek. Super. Ostatnie sekundy. Pięknie. Rewelacja. Przekładamy hantla. Ja przekładam w ten sposób, jak widzisz. Trochę na skróty. Już mam wprawę. Zablokuj hantla, ugnij już mocniej nogę w kolanie. Przygotuj pozycję i lecimy. Góra. Jeśli dasz radę, też zapauzuj u góry. Super. Kontroluj ten ruch. Nie spiesz się, nie rób jakichś szybkich akcji. Równe tempo. Dynamicznie góra, pomału w dół. I staraj się trzymać to tempo. Wiem, że nie jest łatwo, ale dasz radę. Jeszcze chwilę. Pięknie. Jeszcze. Ostatnie powtórzenie. Rewelacja. Pięknie, kochana. Dwie rundy za nami. Lecimy z trzecią. Ja już czuję swoje poślady. Mam nadzieję, że Ty też. Pierwsze ćwiczenie jakie było, pamiętasz? Sumo squat. Tak jest. Szeroko stajemy, schodzimy nisko. Dwa hantle przed sobą i lecimy. Tułów jest delikatnie pochylony. Nie robisz przeprostów, wyprostów. Stanę bokiem, pokażę. Schodzisz w dół i góra.
Zobacz, nie musisz robić wyprostów, będzie Ci niewygodnie. Nie zaangażujesz tych mięśni, nad którymi pracujemy. Wewnętrzne partie ud. Poślad. Super. I góra. Jeszcze. Ostatnie powtórzenia. Dawaj, ostatni. Rewelacja. Bułgary. Przygotuj się, usiądź delikatnie na krawędzi krzesła. Stopy na szerokość bioder. Możesz delikatnie nawet przekroczyć linię. Jedną układasz na krześle. Hantel w rękę i lecimy. Dół. I góra. Pięknie. Jeszcze. Ja już czuję, jak pali. Pamiętaj, żeby się wychylać tułowiem do przodu w celu zaangażowania pośladka. To, co mówiłam wcześniej, jak będziesz schodzić tułowiem jakby wyprostowanym, to zdecydowanie bardziej zaangażujesz, zaangażujesz uda, czworogłowe. Pięknie. Przygotuj się. Druga noga, to samo ćwiczenie. Wyciągnij, wyprostuj nogi. To jest taka prawidłowa, bezpieczna odległość. Hantel w rękę i lecimy. Góra. Jeszcze. Dynamicznie. Pomału w dół. Do góry możesz robić to z większą dynamiką. Pięknie. I jeszcze. Ostatnie powtórzenia. Super. Trzymaj, trzymaj do końca. Jeszcze chwilę. Dawaj, ostatnie powtórzenie. Pięknie, mega. Ja już czuję, jak mnie palą po prostu poślady. Idealnie. Lecimy. Ostatnie ćwiczenie. Jedna noga, druga noga. Pośladek, czyli kick. Wkładamy hantla w zgięcie kolana i lecimy. Góra, z pauzą, jeśli damy radę. Zaznacz tą górę. Dopnij pośladek. Super. I jeszcze.
Bosko. I pomału w dół. Dynamicznie do góry z pauzą. I dół. Super. Jeszcze. I z wydechem góry. Jeszcze chwilę. Już ostatnie powtórzenia. I mamy luz na dzisiaj. Trening zrobiony. Dzień będzie od razu lepszy. Endorfiny robią swoje. Super. Bosko. O, ostatnie ćwiczenie, druga noga. Mega. Złap oddech. Plecy proste. Przygotuj się do pracy. Zablokuj hantla. Ugnij mocniej nogę w kolanie. I góra. Jeszcze. I to samo. Wolno w dół. Dynamicznie góra. Mała pauza. I opuszczaj. Jeszcze. Trzymaj pozycję. Łopatki ściągnięte. Plecy proste, staraj się mieć cały czas. Trzymaj pozycję, żeby Ci ciało nie uciekało do boku, bo ciężar wymusza. Trzymaj stabilnie. Rewelacja. Mega. Kocham takie dni. Trening za nami. Uwielbiam tego typu treningi. Chociaż jestem fanką treningów na całe ciało, bo nie mam dużo czasu na wykonywanie treningu, a w trakcie takich sesji można popracować nad różnymi partiami, ale od czasu do czasu wrzucam treningi właśnie na poszczególne partie, takie pośladki, barki, biceps, plecy. Także będę też tego typu treningi wrzucać. Przejdźmy do rozciągania przede wszystkim. Stań, stopy na szerokość bioder. Jedną stopę wychyl do przodu, zadrzyj palce do góry, biodra cofnij mocno do tyłu. Noga, na której stoisz, jest delikatnie ugięta. Tutaj pięknie rozciąga nam się cała tylnia taśma. Super, plecy proste, trzymaj. Tutaj mocno mi ciągną dwójki i pośladek. Jeśli dasz radę, wyciągnij jeszcze delikatnie ręce do góry. Na tyle, ile dasz radę. Chwilę zostań w pozycji, palce zadzierasz do góry.
Pięknie. Bosko. Druga noga. To samo. Jedną stań do przodu, druga z tyłu, która jest ugięta. Palce zadzierasz do góry. Rozciągasz całą taśmę dwójeczki. Pięknie. A, ciągnął nieźle. Dobra, ręce do góry. Wyciągaj tułów jeszcze i maksymalnie jak dasz radę do sufitu. Na taki zakres, jaki masz możliwość. Pięknie trzymaj chwilę. Wyrównaj oddech. Super. Bosko. Połóż się na matę. Ugnij nogi w kolanach. Jedną nogę właśnie połóż, oprzyj o kolano i rękoma przyciągaj nogę, która jest tam ugięta przed siebie. Jeśli dasz radę, jeszcze łokciem odpychaj kolano do zewnątrz. Tutaj bardzo mocno rozciąga pośladek. Naprawdę. Super. Jeszcze chwilkę. Wytrzymaj, wytrzymaj. Oddychaj spokojnie. Wdech nosem, wydech ustami. Uspokój oddech. Przyciągaj nogę do siebie, napinaj i rozciągaj mięśnie. I z wydechem powinno już puszczać. Pięknie. Odłóż obie nogi i lecimy. Druga to samo. Oprzyj jedną nogę o kolano, rękoma przyciągaj udo. I jeśli jak dasz radę, jeszcze zaprzyj się tutaj kolanem, o kolano łokciem i odpychaj je do zewnątrz. Rewelacja. Jeszcze chwilę. Przyciągaj cały czas do klatki kolano tutaj, które ciągniesz, jednocześnie odpychając kolano łokciem do zewnątrz drugiej nogi. Super. Dobra, przejdźmy jeszcze do pozycji gołębia. Wyciągnij jedną nogę przed siebie ugiętą, drugą pozostaw z tyłu wyprostowaną. Rozciągamy wewnętrzne partie ud, pośladek. Coś, co nam dzisiaj fajnie popracowało. Mam nadzieję, że tego typu trening też przypadł Tobie do gustu i czujesz odpowiednie partie. Super. Jeśli dasz radę, jeszcze złap stopę od wewnątrz. Pięknie. Przyciągnij, rozciągnij czworogłowę i chwilę zostań w tej pozycji.
Jeszcze chwilkę. Bosko. Przechodzimy. Druga noga to samo. Chwilę zostań w pozycji. Uwielbiam takie akcje. dwadzieścia minut za nami. Trening zrobiony, dzień zrobiony. Moje dzieciaki jeszcze śpią, także zaraz wstaną. Będzie akcja w porządku w domu, bo mamy weekend. A ja już zrobiłam coś dla siebie, więc teraz mogę funkcjonować. Jeszcze chwilkę. Cudownie. Odłóż nogę na matę. Bardzo Ci dziękuję, że byłaś ze mną. Mam nadzieję, że widzimy się na kolejnym treningu. Do zobaczenia.